Arkadiusz Szczawin. Dzisiaj gram w taką grę. Ja już wchodzę na tą grę. I bardzo bym was prosił o zostawienie subskrypcji na moim kanale. I z tej strony Arkadiusz Szczawin. Bo chyba się nie przedstawiłem, a nie przedstawiłem. Dobra, o to tutaj chodzi. Tutaj jest się postaciami z Marvela, podrobionymi oczywiście. Takich postaci nie mam w Marvelu, bo ja się znam bardzo dobrze na Marvelu. Takich postaci nie ma w Marvelu i tutaj trzeba się bić. I za to się dostaje pieniądze. Dobra, żółw ninja tutaj jest. Ja umiem latać. Bo wybrałem sobie postać, która bije się z Venomem. Elektryzujący strzał! Chodź tu, młodzieńcze. To nie jest młodzieniec, to jakiś podrobiony Flash. Nawet nie wiem, kto to. Pokonany. Dobra, teraz burzowy strzał. Jeszcze strzał z chmury. Pochłonęła go. No i mnie pokonał. Czarny pył. Ile mam? czternaście monet. czternaście monet. Ja zbieram teraz na, na jego. Nawet nie wiem, kto to jest. Żartuję, nie na niego. Zbieram na może Ironmana. Nawet nie wiem, na kogo zbieram. Thanos tysiąc kosztuje. czterysta ten. Ale ja na razie biorę sobie kogoś, kogo mogę. Wezmę sobie... Patrzcie, Thor tu jest. Się nazywa jakoś inaczej. To wezmę może tego człowieka. Jakiegoś ogniowego, wodnego? Co? E, on jest niezły, niezły jest.
Chyba go pokonałem kogoś. Nie, nie pokonałem go, ale zero zostałem monet, no. Nie fajnie. No, kim ja jestem? Ja nie chciałam być dziewczyną. E, nie śmiejcie się ze mnie, ale czasami można być. Ech, no nawet dobra. A nie. Muszę zrobić reset charakter. Dobra, wezmę sobie teraz um, tego żółwia ninja. A nie, Batmana sobie wziąłem. Zobaczmy, co Batman. Ej, on może się teleportować, on nawet fajny jest. Chodź tutaj. Chodź tutaj, jakaś kapitan Marvel. Znacie kapitana Amerykę z Marvela? Ja znam, każdy go chyba znam. Zna. A masz. A, pokonał mnie. Dobra, teraz chcę wziąć żółwia ninja. Chcę przetestować żółwia ninja. Żółwia ninja, żółwia ninja, żółwia ninja, żółwia ninja. Ja lubiłem oglądać żółwia ninja, jak byłem mały. Pamiętam go, lubiłem oglądać. Teraz ciebie, chodź tu. Pałką pokonam. Pałką, pałką. Ja się pierwszy raz chyba zaśmiałem na odcinku. Szybko, kula dymna. Shuriken. Z Ninjago. I pałka, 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 pałka. Pak. Pyk. Pałką go, pałką go. Jest pałkarz. Żółw pałkarz. To nie jest żółw ninja, to jest żółw pałkarz. Żółw pałkarz. Chodźcie, pałkarz was dopadnie. Pa. Pokonam was, pałkarzu. Ja pokonałem kogoś. Pokonałem ich. Ej, ten żółw ninja jest nawet dobry, niezły jest. Zero monet? Czyli chyba nikogo nie pokonałem. Dobra, kogo by to teraz wziąć? Tego.
To to jest ktoś z Avengersów, bo ma tu takie... A... A nie, to jest taki rozciągliwy. Go znam. Pyk. Ostateczna walka. Pokona... Co to jest Hulk? Kto go odtworzył? Nie wygląda jak oryginałek. Nie, pokonał mnie. Ale osiemnaście monet zarobiłem. Dobra, teraz chcę być nim. Zobaczmy, kto to jest. Co to jest? Jakiś łucznik. Dobra, a to? A, taki dym. On nie jest oczywiście z Marvela. No słaby jest, robię reset charakter. Dobra, zrobiłem reset ła- charakter. Ej, czy tutaj można być Soniciem? Tak, tam jest Sonic. I się jakoś inaczej nazywa. Dobra. No. Dobra, ostatnia bitwa. I kończymy ten odcinek, widzowie. Niestety, muszę. Muszę kiedyś go zakończyć. Chcę być teraz dziadziem. Tak, dziadzio. A nie, to chyba jest szalony profesor. Ech, szalony doktorek! Chodź tu, Venomie. Zniszczę cię. Nie zniszczyłeś mi rodzinę w przyszłości. W przeszłości. Co masz? Z tej kuli się nikt nie wydostanie. Kula! Ja chyba muszę go przetestować, jak jest za darmo tamtego złotego. Błagam, żeby on był za darmo, no. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć monet już mam. Nie, on nie jest za Robux. Dobra, to kupujemy Flasha? Tak, kupujemy Flasha. Testuję Flasha, zostało mi i piorun i super szybkie bieganie. Ej, on jest chyba dobry. Dobra, kończymy ten odcinek, widzowie. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się i pa.